Witam wszystkich bardzo serdecznie, to już ja, Barson. No i tak, dzisiaj coś innego, co kiedyś u mnie było, chyba. I to będzie quiz kraje świata z pustą mapą. Coś takiego specjalnie wymyśliłem. E, Troszeczkę fakt się wzorowałem, ale dobra, no spróbujemy quiz. Mam tutaj sto siedem państw, no to spróbujemy e, to wszystko zgadnąć. No, troszeczkę to potrwa, bo trochę tego jest. Więc no, trochę to potrwa. Jeśli nie będę zbyt dużo, bo się skupiam nad tym, by jak to najlepiej napisać i zrobić ten quiz. Czego nie mam? Czech, Słowacja, San Marino, Monako, Watykan, Włochy, Francja, Hiszpania, Luksemburg, Belgia, Holandia, Irlandia, Wielka Brytania, R P A, zaliczone, Lesotho, walimy takie coś, co tam jeszcze? Kongo, Sudan, Somalia, Kostaryka, Haiti, Honduras, Panama, Meksyk. Idziemy dalej. Dominika, Dominikana, Vanuatu, tam jeszcze Chiny, Szwajcaria, tam jeszcze Portugalia, Egipt, Izrael, co dalej? Libia, Liban, Maroko, Algieria, Demokratyczna Republika Konga, Rosja, Serbia, Czarnogóra, Turcja, Bułgaria, Ukraina, co tam jeszcze? Słowenia, Węgry, Białoruś, Litwa, Łotwa, Estonia. Czy Kosowo tu jest? Jest Kosowo. Rumunia, Mołdawia, Albania, Grecja, Chorwacja, Bośnia, Macedonia, Armenia, Iran, Irak, Syria, jak tutaj zapylamy, Madagaskar, Brazylia, Fidżi, Argentyna, Urugwaj, Peru, Surinam, Gwinea, Gwinea Bissau, co tam jeszcze jest? Liberia, Mauritius, Seszele, Malediwy. Tam jeszcze mamy, kurde, Kazachstan, Japonia, Mongolia. Teraz te wszystkie republiki. Kirgistan, Tadżykistan, Uzbekistan, Afganistan, Indie, Australia, Chile, walimy jeszcze, Nowa Zelandia, Papua, Nowa Gwinea, e, Indonezja, Filipiny, Singapur, e, Butan też jest, e, co tam jeszcze? Korea Południowa, Korea Północna, aha, Północna. Idziemy dalej. Mauritius. Jest już? Cypr. Mm, Oman, Arabia Saudyjska, mm, Jemen, jeszcze Bahrajn, E, Wietnam. Mm, Wybrzeże Kości Słoniowej. Jak to wygląda? No, troszeczkę słabo to tu wygląda. Dobra, idziemy teraz e, Togo, mm, Saint Kitts and Louis. Ach, nie pamiętam, jak to się pisało. Um, Kolumbia, Boliwia. Mm, Surinam już mam? Mam. E, Gwinea Równikowa. Mm, co tam jest? Gwinea Francuska. Nie zaliczą oczywiście. Mm, co dalej? Kurde, słabo mi idzie, mam tylko sto trzynaście. Mm. To jest Korea ogólnie. A Afganistan. Serio? Uzbekistan. Jest. Azerbejdżan. Gruzja. To tam jeszcze jest w tej Afryce. Etiopia, Kamerun. Idziemy dalej. Kuba. Mam Dominikę i Dominikanę. Szybciutko sprawdzamy. Jest. A jest jeszcze Erytrea. Kolejne dowalone. Kamerun. Już był. Kurde. Tajwan. Sri Lanka. Kolejne. Co tam jeszcze jest? B O T S W A N A. Rwanda. U Uganda. Dalej. Kostaryka, Honduras. Haiti już jest. Kurde. To słabo, słabo. A wiem co jeszcze. Vanuatu. Już mam chyba Vanuatu. Vanuatu, mam Vanuatu. Hmm. Tam jeszcze mi brakuje. Bahamy. Bahamy kolejne. Hmm. Peru, Kolumbia, Kostaryka. Kurde, no nie pamiętam. Kurde, tylko sto dwadzieścia pięć, a jeszcze sześć minut. Ja chcę to jak najwięcej zrobić. Nepal. Tybet, gdzie, znaczy nie, no nie ma Tybetu tutaj. Mm.
Ja tam już mam. Tam jeszcze jest. Kurde, ta Azja u mnie leży. Mocno. Tadżykistan, Turkmenistan. Jest i Turkmenistan. Mm. Mam Afganistan. Uzbekistan. Ech. Jeszcze mamy. Patrzę po tych, tych. Senegal. Proszę. Tam jeszcze jest. Porto Rico. Nie. Serio nie ma? sto dwadzieścia osiem, tak do stu czterdziestu może mi się uda, chociaż nie sądzę. Dobra. Okej, dobra. E, dobra. E, Myanma jest jeszcze, no tak. Tongo. Nie. Niger. Nigeria. Mm, tam jeszcze było Mauretania. Mm, Gwinea. B I S S A. Gwinea Równikowa. Już mam. Dobra. Mm. Fu, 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 fu. Znowu się zaciąłem. Surinam już było. Okej, dobra. Mm. Saint Kitts i Nevis. Dobra, to wpadło. Co tam jeszcze jest? Andora. Liechtenstein mam. Nie mam ich, nie miałem Liechtensteinu. Proszę bardzo. Jordania. Jest Jordania. Gabon. Co tam jeszcze jest? Patrząc po tych, no już trochę tam uzupełniłem. Sudan Południowy. A nie, nie miałem Sudanu Południowego. Proszę bardzo. E, Nauru jest jeszcze. E, Brunei. Mm, co tam jeszcze jest? No zostały mi trzy minuty. I sto czterdzieści dwa. E, kurde. Przyciąłem się. No sam, naprawdę. Mm, Mozambik. Tego nie dałem. Mozambiku. No, no, trochę mi tutaj, no tutaj ta część Afryki, no te wyspy, ta część Azji, tutaj ta mała część tej Leży. Nie wiem, czemu to nie chcę zaliczyć. No dałem Afganistan. No mam już. To nie wiem, co to jest. Pakistan, ja pitole. Prawo ja Pakistan przecież to jest. Daj mi dwie minuty i trzydzieści sekund. Mm. Komory. Eee, Republika Środkowoafrykańska jest. Afrykańska. Proszę bardzo. Zielonego Przylądka. Republika oczywiście. Dobra. Jest Republika Zielonego Przylądka. Trinidad Tobago. A już tak mi zaliczyło. Jako Trinidad. Mm, co jeszcze jest? Djibouti. Proszę bardzo, Djibouti. Zapomniał. Monako. Tam taka dziura jest przy tej Francji. Się wydaje. To jest tak specjalnie zrobione. Nie wiem. Wyspy Owcze? No nie. No, minuta została. Do końca. Minuta do końca. Okej, dobra. Szybko. E... Gwatemala jeszcze. Jeronie. Mm. A. A. Dobra. Mm. Ja już mam, dobra. Mm. Ajajaj, podaję się. Nie, podaję się już. Nie wykombinuję nic. No mam siedemdziesiąt dziewięć procent. sto pięćdziesiąt pięć. Average score jest sto trzydzieści trzy. A pięć zapomniałem o tym. O Malcie zapomniałem. Bo ja. Czego nie miałem? Bangladeszu, Barbados, Benin, Burkina Faso, Burundi, Czad, okay. Ekwador, no. Tego nie zgadł Eswatini. Też Gambia, Ghana, no mogę trochę pokazać, Jamajka, Kambodża, no Katar, Kenia, Kiribati, Kuwait, Laos, jeszcze Malawi, Malezja, Mali, Malta, no, kupiłem Maltę, Mikronezję, no też mnie zgadł, Nambia, Nikaragua, Palau, Palestyna, Paragwaj, Saint Lucia, Salwador, Samoa, Emiraty Arabskie, Zimbabwe, Zambia, Wyspy Świętego Tomasza i Książęca, to żebym nie zgadł, Salomona i Marshall, nie Wenezuela, Tuvalu, Tunezja to zdupiłem najprostsze, Tonga, Tanzania, Tajlandia i tyle. No jak to wygląda w procentach, to czego nie zgadłem.
No. Wenezuela, no najtrudniej było Saint Lucia. O dziwo. Ale dobra, jeśli wam się spodobało, chcecie więcej quizów, zostawcie łapkę w górę oczywiście. No i cóż, tutaj pożegnam i do zobaczenia. Na razie.